Potrzebujemy twojej pomocy, żeby rozwiązać tajemniczą zagadkę. Może wpiszesz swoje imię, zanim zaczniemy? No to bomba! Odjazd! No dalej, już! Zbierajmy się stąd! Potworny! Strasz, straszny!
Los Burritos. Wreszcie znaleźliśmy miasto. Może coś tu przekąsimy.
Tak, super!
Ojej, co za dziura!
<laughs> Na waszym miejscu nie liczyłabym na bufet z hot dogami.
Według tej mapy Los Burritos to miasto duchów.
Duchów?
<laughs> Nieprawdziwych duchów. To miasto jest po prostu opuszczone.
Tak, wiemy to. My tylko... O, Velma, a jeśli w tym mieście mieszkałby jakiś duch, to czy mógłby tak wyć?
Dobre pytanie, Kudłaty. Sprawdźmy, kto nas straszy tym jęczeniem.
Musimy się dowiedzieć, skąd dobiegają te jęki.
Którędy pójdziemy?
Załatwione.
Dobra, tak trzymaj, Scooby! Dobra robota!
Dzięki. <laughs>
E, nic z tego, nie wejdę tam.
Nawet za Scooby Chrupka?
Chyba nam jeszcze jakiś został.
Nie zatrzymujmy się, czas ucieka.
Ruszamy.
Jęki robią się coraz głośniejsze.
To znaczy, że jesteśmy na właściwym tropie.
Ból, ból, to tylko jeden z punktów widzenia. O, wygląda na to, że już wiemy, skąd dochodziły jęki.
No już, spróbujmy mu pomóc.
Zdejmę mu to. O, gotowe.
Dziękuję. Teraz znajdźcie klucze, żeby mnie uwolnić. Muszą być gdzieś w tym pokoju.
Dobra robota, mamy jeden klucz.
Rety, to jeden z kluczy.
O mamciu, klucz!
Myślałem, że nie wytrzymam. Te sznury są takie niewygodne. A kim wy jesteście, moi mili?
Jestem Fred, a to Dafne, Velma, Kudłaty i Scooby doo.
Scooby doo!
Andy Kopaliński, profesor archeologii. Wraz ze swoimi studentami prowadzę tutaj wykopaliska. Właśnie pracowałem w tym salonie, gdy ktoś złapał mnie od tyłu i związał.
Zjawiliśmy się w samą porę. Gdzie pana studenci?
Jeździec bez twarzy wypłoszył większość dzieciaków.
Jeździec bez twarzy? O!
Widzicie, w Los Burritos roiło się niegdyś od bandziorów. Krył się tu każdy od Jesse Jamesa po El Cita Bandita. Moi studenci uważają, że miasto jest nawiedzane przez duchy wyjętych spod prawa. Nie mam o to do nich pretensji. Jeździec bez twarzy robi spore wrażenie. Pędzi na koniu, a jego peleryna powiewa na wietrze.
O rety! Tak samo wyglądał jeździec, którego minęliśmy po drodze.
Mówiłem przecież, że to duch.
Duch czy nie, dobierzemy mu się do skóry.
Spójrzcie na to. Znalazłem to na starym cmentarzu.
Dzięki, może się przydać.
Podejrzani i wskazówki.
To notatka przypominająca o wizycie u okulisty. Nie tylko ja mam kłopoty ze wzrokiem.
To profesor Andy Kopaliński. Wie wszystko o grzebaniu w ziemi i takich tam.
Powinniśmy zobaczyć, co jest na górze.
Rozdzielmy się. Wy zostaniecie tutaj, a my zaraz wrócimy.
Okej.
Dlaczego duch miałby nawiedzać takie stare miasto?
Kiedyś mieli tu kryjówkę przestępcy. Ciekawostka.
Jaka ciekawostka?
Może w mieście pojawił się nowy rabuś. Rozejrzyjmy się trochę.
To jeździec bez twarzy. Coś tam wykopuje.
Musimy się dostać na cmentarz.
Ten grób może kryć istotną wskazówkę. Hej, znaleźliśmy pięciocentówkę.
Świetnie, pilnuj jej. Pewnie się przyda.
W przewodniku napisali, że dawno temu miał tu miejsce wielki napad rabunkowy.
Udało się złapać rabusiów?
Nie, zresztą złota też nie znaleziono.
Hmm.
Wskakuj, Scooby! Pokaż Bysiowi, co to znaczy kowboj! Dawaj, Scooby!
Scooby doo!
Ciasta, pyszne ciasta.
Mniam!
Latające ciasto! Uwaga!
O, o, to będzie pojedynek na ciasta.
Rety! Ciasto w samo południe.
Hej, uważaj, Scooby!
Przesuwaj Scoobiego w lewo i w prawo myszą, a następnie kliknij przyciskiem, aby rzucić.
Pudło. Rety. Pudło. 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 Pudło.
Pudło!
Fred, zostań tu z Dafne, a my z chłopcami pójdziemy na zwiady.
Co wy, nie wejdziemy tam. Jest ciemno i strasznie.
Na miłość boską! Ile Scooby chrupek będzie trzeba tym razem?
Dwa.
Tak jak mówisz, Scooby. Dwa.
Nie zatrzymujmy się, czas ucieka.
No to w drogę.
O, co to za łomot?
Dochodzi spod sceny.
Chyba musimy poruszyć tymi dźwigniami.
Kiedy uniosą się wszystkie worki z piaskiem, klapa powinna się otworzyć.
Wielkie dzięki, super, że mnie usłyszeliście.
Co robiłaś pod sceną?
Kopałam tam. Nagle zjawiła się jakaś upiorna postać w pelerynie i mnie zamknęła. Jestem Stefani Osowiecki. Badam duchy nawiedzające Dziki Zachód. Notka. Jeździec bez twarzy dostrzeżony w salonie.
A, a to ci dopiero. My zwiewamy przed duchem.
Sądzę, że jeździec bez twarzy może być duchem jednego z członków dawnej bandy Cegiełki. W historii miasteczka Los Burritos było całkiem sporo bandziorów. Tu się aż roiło od różnych złodziejaszków i rzezimieszków.
O, rzezimieszków!
Do najbardziej znanych przestępców należeli członkowie bandy Cegiełki. Zdobyli rozgłos dzięki szaleńczym pościgom i zuchwałym napaściom. Jakieś sto pięćdziesiąt lat temu zrabowali kupę złota ze skarbca w El Seco. Krążą plotki, że swój łup ukryli gdzieś w tym mieście.
A może ten duch nie chce, żeby ktoś znalazł złoto?
No nie wiem, to chyba jakaś ściema.
Znajduję dziwne rzeczy w całym mieście. Spójrzcie na to!
Podejrzani i wskazówki. Mapa! Zaznaczono na niej nową drogę przez tunel prowadzącą na wzgórze skarbów.
Cześć, Stefani! To Stefani Osowiecki. Wie wszystko o duchach.
Ruszamy!
Jakbyśmy nie mieli dość emocji na jeden dzień.
Dobra, wy troje zostaniecie tutaj. Sprawdzimy to. Zwróciliście uwagę na cegły?
Tak, niektóre mają dziwny kolor. Ktoś zrobił dziurę w podłodze.
Na pewno studenci profesora Kopalińskiego prowadzili tu badania.
Ciekawe, czego szukali. Ta stara pompa wodna jest zepsuta.
No, gdzie dźwignia?
Skoro mamy już dźwignię, może uda się uruchomić pompę.
Spróbujmy. Pompujcie dalej.
Dlaczego?
Zdaje się, że coś tu utknęło.
Dobra!
Pompujcie dalej.
Coś wypadło.
To klucz!
Klucz?
Mały, taki jak do kłódki albo do kasy pancernej.
Dzień dobry, moi mili. Co was sprowadza do Los Burritos?
Wpadliśmy tu tylko przejazdem, panie szeryfie. Jest pan lokalnym stróżem prawa?
Jestem John Osik, szeryf El Seco.
El Seco?
To stolica hrabstwa, kawałek drogi stąd.
Pewnie poluje pan na jeźdźca bez twarzy.
Zostawmy to zawodowcom. To moja zasada.
My też rozwiązujemy zagadki. Nazywamy się Tajemnica Spółka z o o.
Cóż, jeśli zajmujecie się rozwiązywaniem zagadek, musicie być raczej spostrzegawczy.
O kurcze! Nie widać ani jednego stoiska z hot dogami.
Na pewno nie umknęły waszej uwadze pewne szczegóły. Zadam wam kilka pytań na temat miasta. Odpowiedzcie na nie, a powiem wszystko, co wiem. Jakiego koloru są zasłony w salonie? Czerwone, białe, niebieskie, żółto-zielone. Czerwone, tak, w rzeczy samej. Przed salonem jest skrzynka z kwiatami. Jakiego są koloru? Białe, niebieskie, różowe, fioletowe. Przed różowe, tak, w rzeczy samej. Przynieście mi coś, co zawiera informacje o liczbie mieszkańców miasteczka.
Tak jest.
Tak, w rzeczy samej. Na to czekałem. Spójrzcie na to. Zostawił to chyba jeździec bez twarzy.
Dzięki, może się przydać.
Podejrzani i wskazówki.
O, mamciu, obraz w tej lornetce jest cały zamazany. Widać przez nią jak przez okulary Velmy.
Ech, to szeryf Osik.
Ruszamy!
To sklep. Dobra, przyjaciele, oderwijmy zegar i weźmy go ze sobą.
To stacja kolejowa.
No to budzimy starego mierniczego.
Ale jak go obudzimy?
Posłuchajcie, on chrapie jakąś melodię.
No tak, spróbujmy zagrać tę melodię.
Tylko nie widzę fortepianu.
Zagraj na oślich dzwonkach.
Jeśli uderzymy w dzwonki w odpowiedniej kolejności, na pewno się obudzi.
Cicho, to on nie chrapie.
<laughs> I kto to mówi?
Cześć, dzieciaki. Macie moje zęby?
Co? Że jak?
Moje zęby, moje zęby, macie moje zęby?
Gęby? Dęby? O co mu chodzi? Nie zatrzymujmy się.
Skarbiec jest zamknięty.
No tak, chyba nie wejdziemy.
Szkoda.
Włóż zegar i ustaw go na godzinę dziewiątą.
Udało się! Skarbiec się otwiera.
Wejdźmy do środka.
To sejf! Zamknięty.
No już, przyjaciele, musimy rozpracować szyfr.
Staroświeckie kasy pancerne. Wszystkie pozamykane na klucz.
Poszukajmy klucza. Czuję, że przyda nam się zawartość tych kas.
Mamciu, to nie ten klucz. Spróbujmy z innym.
To sztuczna szczęka.
Fuj!
Znajdziemy jej lepsze miejsce.
Ogłuchliście? Macie moje zęby? Potrzebuję ich.
No, nic nie rozumiem.
Znajdźcie je!
Proszę bardzo.
Dzięki za zęby. Schowałem je, żeby bandyci nie odebrali mi złota. No i mam coś dla was, dzieciaki.
Dzięki, może się przydać.
Podejrzani i wskazówki.
To łańcuszek od zegarka. Dzięki tej wskazówce możemy odkryć, kto udaje ducha.
To stary Joe, Joe Mamrot. Mieszka tu od zawsze.
A teraz którędy, Scooby? A, musimy się zdecydować, Scooby.
Którędy?
No dobra, gdzie teraz jesteśmy?
Na terenie moich wykopalisk. Wasza obecność zakłóca mi pracę. Jak mam pracować, skoro stale mi przeszkadzacie?
Kim jesteś?
Henry Okular. A wy, jeśli można wiedzieć?
A my zabłądziliśmy.
Zgubiliśmy się. Jestem Kudłaty, a to Scooby doo.
Próbuję naprawić przedmiot, który tu znalazłem, ale słabo go widzę. E, muszę iść do okulisty. Może mi pomożecie? Tylko mnie nie dotykajcie, brudasy! Klikaj na elementy myszą i umieść je tak, by stworzyły obrazek. A to taki drobiazg, na który doprawdy szkoda mi czasu. Może wam się przyda.
Podejrzani i wskazówki.
To egzemplarz magazynu Opowieści o duchach. Ktoś tu chyba przepada za duchami.
Kiedy...
To Henry Okular. Jest studentem.
O, a to co?